Konfiguracja poczty Microsoft Exchange. Serwer Microsoft Exchange to serwer służący do komunikacji zespołowej za pośrednictwem poczty e-mail w firmach. Dzięki niemu możesz zsynchronizować pocztę, kontakty czy kalendarz. Microsoft Exchange udostępnia funkcje, które pozwalają uprościć zarządzanie oraz zwiększyć bezpieczeństwo komunikacji. Kliknij ikonę poczta znajdującą się na ekranie głównym. Z listy wybierz i dotknij Microsoft Exchange ActiveSync. W polu tekstowym adres e-mail wpisz swój adres poczty e-mail. W polu tekstowym hasło wpisz hasło dostępu do Twojej skrzynki e-mail. Dotknij Dalej. W polu adres serwera wpisz adres serwera Exchange. Jeśli nie znasz swojego adresu serwera, skontaktuj się ze swoim dostawcą poczty e-mail lub administratorem serwera. W polu domena wpisz nazwę domeny. Jeśli nie znasz swojej nazwy domeny, skontaktuj się ze swoim dostawcą poczty e-mail lub administratorem serwera. Przesuń listę na dół. Zaznacz opcję Połączenie S S L jako aktywną, jeśli serwer wymaga połączenia szyfrowanego S S L. Dotknij Dalej. Konto Exchange zostało skonfigurowane. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Domek.